Tak, mamy zimę. Odśnieżaliśmy samochód. Zimno, zimno. Minus dwanaście stopni. Wczoraj było minus osiemnaście. Nie wiem, ile było w nocy. Ja mówię po prostu dzienne temperatury. Zima zawitała. Śniegu jest tyle mniej więcej. Trzeba to odgarnąć. Włączyłam samochód, działa. Bez problemu. To jest samochód sąsiadki, której dzisiaj samochód stanął. Zobaczcie, jaka warstwa śniegu. Dość spora, spory mróz. Ta działa wszystko. Ale chciałam powiedzieć właśnie, że byłam bardzo zdziwiona, gdyż moja sąsiadka, dzisiaj akumulator jej wysiadł i nie mogła wystartować samochodu. I yy, ja wychodzę na dwór, żeby mój samochód startnąć. Wystartował bez problemu, nie ma, nie ma, yy, nie ma problemu. Ale jej miał problem i taki pan jej tutaj pomagał i imieniem Joe, bo się przedstawił. Jestem zaskoczona, bo zaoferował swoją pomoc w odśnieżaniu mojego samochodu. Przemiły gość, tak spontanicznie, to mi się właśnie u Amerykanów podoba, że oni są tacy spontaniczni, że nie ma, że nie ma w nich takiego jakiegoś, takiej sztuczności. I przedstawił się i powiedział, że, że żebym wysłała wiadomość do Helen, że, że jej samochód jest naprawiony, bo ona jego żonę dzisiaj zabiera, zabiera do airport i musieli jechać z ich samochodem. Ten pan y, chyba albo, albo nie potrafi tak daleko zajechać, bo tam te, te drogi są, albo, albo po prostu nie, nie mógł z jakichś innych powodów. Nie sądzę, żeby nie potrafił, ale, ale może jakieś miał przyczyny, że nie mógł y, tej żony tam, w pracy na pewno był, Zawieźć i musieli ich samochodem jechać i on przyjechał start, wystartować jej samochód i jak ja wyszłam tutaj, to, to zaoferował mi pomoc. Także no, zobaczcie, jak jest tutaj u nas okolice, słońce świeci, mróz. Także naprawdę było bardzo miło, bo, yy, bo po prostu no nie spodziewałam się. No, normalnie za, zaoferował mi swoją pomoc i przedstawił się i wszystko, także, także jest to bardzo miłe, bardzo takie fajne, spontaniczne. Nie ma nic, żadnej sztuczności w tym. I no i wszystko jest to ok. Spójrzcie, jaki mamy, my tu mamy napis na oknie. Yes, officer, I did see the speed limit sign. I, I just didn't see you. No a śniegu jest tyle jeszcze. Jeszcze czeka trochę mnie odgarniania. A tutaj mam też jeszcze sign taki. Z dumą go wożę. Widzę parę samochodów z taką signą.
Shower. I mean, uh, trouble's fixed.
Cześć wszystkim.
I'm, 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 I'm blocked.
Jest dziś czwartek. U nas nadeszła zima.
Crappy possibly. Six of clubs.
Piję sobie herbatę pomarańczową.
No flush, but a baby straight. Okay, uh, partner, uh, how much money you got there?
Um, Andy sobie ogląda Masza. Jest chory, przeziębił się.
Gorączka, także nie chodzi do pracy już drugi dzień, bo poniedziałek, wtorek miał wolne, wczoraj, wczoraj nie był, dzisiaj też nie był i prawdopodobnie jutro też nie pójdzie. No nie wiem, jak będzie w sobotę. W każdym razie jest przeziębiony. Ja sobie siedzę, ja jeszcze nie, jeszcze mnie nic nie chwyciło do tej pory.
And let's not forget this little I O U for twelve hundred. I'm good for it. I'll pay.
Siedzę sobie i tak nagrywam.
The understanding before we started was a cash payment.
Jak widzieliście uprzednio, to jest, e, jest zima.
You took my I O U.
Wczoraj padał bardzo wieczorem mocny śnieg, który, y, no bardzo tak gruba warstwa napadała, ale to się już zaczęło w ciągu dnia.
Only because you were trying to get paid. Now pay up, I Young Hee. I ain't got the money right now.
Potem wieczorem to już zaczęło tak na maksa sypać.
You want to get even, Baker? Get your I O U back and a thousand money order.
Ale, ale bywało więcej śniegu niż jest obecnie. Wiem, pamiętam.
Nor do I have the dough.
Y, no, tak jak widzieliście, um, miałam kłopoty z samochodem.
Pick that up and put down your pink slip on Young Hee.
Y, znaczy kłopoty, nie, no, sąsiadka miała kłopoty. Ja odgarniałam warstwę śniegu z samochodu, bo no po prostu trzeba, trzeba jak samo, nie ma się garażu, trzeba te sprawy dbać i no i próbowałam, czy nie akumulator normalnie wystartuje, także, ale wystartował, y, także wszystko jest ok, no.
Well, your side, I explained the whole business. You understand, Young Hee?
I, no nie, nie wiem, co tam jeszcze mam powiedzieć.
You're a good kid. If you ever need a
Nagrywam tyle, ile się da. Podoba mi się to, że Amerykanie są tacy spontaniczni, że wezmą, po-, pomogą, przedstawią się. No, no bardzo mi się podobało podejście do tego, tego młodego człowieka, który mi pomógł z tym, który mi zaoferował pomoc w, sam, w od, odśnieżaniu samochodu.
Okay, now listen, Young Hee. You understand? You don't belong to Baker anymore.
Od, odśnieżył trochę dachu mi, bo, bo ja jestem dość niska i no, nie sięgłam tak wysoko, wysoko szczotką y, na dach.
I paid the money so you can do what you want.
Także tak, no, mam nadzieję, że Andy wyzdrowieje i że wszystko będzie ok. Nie wiem, nie wiem, kiedy następny nagram taki krótki vlog, ale, ale jeszcze coś tam nagram na tym kanale.